Moja praca. Tak. I ona tu jest właśnie. Ja tu wtedy pisałem, czy się uda. Pisałem, tak, no tutaj jednak później dopisałem niestety, jak wspomniano wcześniej, w 2001 roku z nakazu inspektora nadzoru budowlanego Oświęcimiu walącą się trzeba było jednak, bo tam dzieci się kryły, paliły papierosy, bo górza to było, bo to była drewniana, górna część była drewniana, dolna murowana i tego. Tutaj właśnie tam malował Grottger.
Po miejscu, gdzie mieszkał Artur Grottger i gdzie powstawał jego cykl Wojna, pozostała tylko nazwa ulicy. Jesteśmy w Porębie Wielkiej koło Oświęcimia. Tu w XIX wieku powstał pałac w stylu romantyczno-mauretańskim zaprojektowany przez Franciszka Maria Lanciego dla Wincentego Borowskiego, który zasłynął jako mecenas sztuki. Na jego zaproszenie w Porębie Wielkiej przebywał m.in. Artur Grottger. Przy ulicy upamiętniającej nieistniejący już dom, w którym tworzył artysta, spotkaliśmy się z Bronisławem Janią, który w swojej kronice zapisuje, jak w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat zmieniała się leżąca obok Oświęcimia wioska.
Pianista, jego żona, dwie córki, on miał zresztą cztery te córki, jedna miała syna, a tu jest właśnie ten ksiądz Hanusiak, taki znany, on ze Stojałowskim razem pracował w Bielsku, ja o nim opisuję tam, to sobie pan, bardzo ważne, to był wielki człowiek, małej postaci, ale wielki człowiek.
Rozmawiając o Porębie Wielkiej, przeglądaliśmy pełne starych zdjęć kroniki, oglądaliśmy też zbiory etnograficzne pana Bronisława Jani, będące też swoistą kroniką dawnych czasów.
Cepy, ja według terenów, skąd pochodzę, Małopolski, to nazwy były następujące. To był dzierżak, ponieważ się go dzierżyło. A to był bijak, ponieważ nim uderzało się w snop, w kłosy snopa i tego. I tutaj połączenie było za pomocą, tutaj w Oświęcimskim mówią kapice. Kapice to były wykonane z skóry, mokrej skóry cielęcej albo świńskiej, z tym, że to później wyschło, a to w środku był rzemień zwany sworką. Natomiast tu, tak, opowiadał mi mój dziadek, jak wymierzono, jaki powinien być bijak. Oczywiście bijak musiał być z twardego drewna, żeby się nie, najczęściej jesionowy albo dębowy. Jak ucinał chłop, musiał mieć według swojego wzrostu. Więc mierzył to na dłonie. I w ten sposób. Chłopie, gdzie idziesz? Do lasu. Po co? Po kijak. Na co? Na bijak. Na ile? Na tyle. A więc okazuje się, że ten bijak jest na mój wzrost i na moje dłonie dobry, żeby w czasie młocki nie uderzyć się w głowę.
Furmanów już te konia już sprzedali, to ja to poszedłem zawczasu, nie czekałem, aż tu będzie. Dawniej w Porębie było co najmniej 120 koni, teraz są tylko dwa. Więc to jest niesamowita zmiana. Tu są właśnie te moje rzeczy <laughs> przed domem i tu jest jeszcze taka skrzynka, ja też jeszcze ją mam. To nazwali lada, to cięli trawę, czy tam liście buraczane dla świń i tak dalej. Wszystkie te pługi, jakie są, te koła się nazywały, te, które niosły, to był kolca, a tamto pług z lemieszem i z odwalnicą. To wszystko, to brony pierwsze jeszcze były drewniane, tylko kowal robił haki. To były takie te radła. Tak zwane rafioki. To były wozy zwane rafiokami od tej rafy metalowej, która obejmuje całe to koło drewniane, które wykonywał kołodziej. Kołodziej wykonywał tak, to było bardzo skomplikowane, piastę i poszczególne elementy obwodu po dwa koła. Z tym, że najpierw budował piastę, do piasty wstawiał szprychy tak zwane, a dopiero później na to nabijano te elementy łukowe i następnie kowal przygotowywał, rozgrzewał tę rafę na ogniu i nakładał na to koło drewniane i ta rafa pod wpływem oziębienia, ona się zaciskała. Niektóre, oczywiście tu są też, mam koła ozdobne. Ozdobne koła, to znaczy takie używane na wyjazdy, to nawet kowal takie robił łańcuszki, prawda, żeby, i to koło jest troszkę mniejsze, każde z nich ma 12 tych szprych i widzimy tutaj, że ono było jeszcze dodatkowo, jak żadne, wzmacniane takimi śrubami tutaj, ponieważ przeważnie tymi furmankami na wesela czy na jakieś uroczystości jechano, często wyścigi sobie urządzano, stąd to koło musiało być i zgrabne, ładne, ale przede wszystkim bardzo mocne. Tutaj właśnie
Też budynki, których już nie ma?
to już nie ma. Tu jeszcze jest plebańskie stajnie są, ta jest, a tutaj też jest budynek, Te stare budynki. Tutaj <laughs> na tle tych domu, dom i stodoła i SHL, nie, dekawka się to nazywa. To tam.
Pan Bronisław Jania przybył do Poręby Wielkiej, a wcześniej do Malca obok Kęt z okolic Wieliczki. Jako nauczyciel z ciekawością obserwował tutejsze obyczaje, gwarę i lokalne słownictwo.
Odnośnie tej gwary, o której pan mówi. Jestem w klasie, tam uczę, chyba piąta klasa to była. Uczyliśmy wtedy wszystkiego, ja uczyłem wszystkich przedmiotów. To nie było tak jak dzisiaj, mieliśmy 32 godziny obowiązkowo, soboty się uczyło. I mówi do mnie chłopak, proszę pana, bo ktoś klupie. Co to? Ktoś klupie. Ale ja słucham, no rzeczywiście, ktoś puka. <laughs> No, takie, że klupie.
Takie śląskie wpływy trochę.
Więc to mnie to zdziwiło. A gdzie masz tego chusteczka, bo tam tego? A w kieszni. I dla mnie to kieszni, <laughs> nie w kieszeni, tylko w kieszni. A pytam się takiego jednego, Drozd się nazywał, on tam był synem stawowego. Pytam się go, dlaczego wczoraj nie był tego, nie przyszedł do szkoły? Bo on schybował śnieg. Schybował, to znaczy zrzucał. I takie, dla mnie to było wszystko nie do tego. Na zajęciach praktycznych, bo te zajęcia praktyczne to by coś na wiosnę my robili takie domki, budki dla szpaków. To by się pytali, proszę pana, będziemy robić krupki dla szpaków? Krupki. Pudełko to była krupka. Wiadro to był amper. No i tego. A na cebrzyk to szaflik, mówili na ceberek. Tu były też, tu jakbym przyszedł, to z kozą, koza. Co to było? Rzeczywiście taką kozią głowę kłapała na sznurku i tego, to mnie nieraz, ja jeszcze tu byłem kawalerem, to mnie tak wciągali, tu często zapraszali, nie obeszło się bez jakiejś imprezy, żeby tam mnie poprosili kierownika szkoły, nawet na wesela mnie tam prosili. Także, że tutaj takie, ja po prostu utkwiłem w tej ludowości. Utkwiłem w tej ludowości i właśnie teraz ją chcę w jakiś sposób przekazać, ponieważ to się wszystko już zmieniło. To się wszystko, tutaj na przykład było zagłębie prosiąt. Tutaj maciory chowano i je wożono na targi. Ja na przykład tam to samo było z Polanka, Poręba, to były zagłębie właśnie hodowli prosiąt. I ja tam mieszkałem jeszcze w starej szkole, to <laughs> koło drogi to była, to tam już o trzeciej dzieci jeszcze spały, a to już klap, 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 klap. Tak czas jeździli Z tymi prosiętami. Nie wiem dlaczego. Nigdy, jak się już zajechało o 8, to już nie było prosiąt. <laughs> I także ja nawet się zastanawiałem, pytam się, dlaczego tak w czas? A na pewno, bo mówi tak, handlarze to kupują, a później pytają się, jakie świnkę czy prosie chce kupić. No to taką dawali, jaką mieli, a jak chciał prosie, czy wieprzka, bo to się wieprzek, bo to kastrowane były, nie? To jak wieprzka, ja też tak kiedyś jeszcze tutaj też chowałem sobie, to mi tak wepchał właśnie świnkę zamiast wieprzka, a zapłaciłem za wieprzka, bo było ciemno, ja nie mogłem sprawdzić.